Intronizacja niesuwerenności stała się najbardziej widoczną zmianą, jaka zaszła w Polsce w ciągu ostatniej dekady. Zmianą o możliwych skutkach tak złowrogich, że sama myśl o nich napawa przerażeniem. Ale jeszcze zaszła inna zmiana o charakterze szerszym. Ona również rozpoczęła się wcześniej, ale w ostatniej dekadzie nabrała przyspieszenia. Jest nią przejmowanie przez międzynarodowe struktury władzy coraz większej i coraz bardziej niezależnej od tych wszystkich mechanizmów kontroli, jakie wypracowano w państwach narodowych. Innymi słowy, powstaje na naszych oczach i rozrasta się coś w rodzaju reżimu globalnego o wyraźnych tendencjach despotycznych. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie w BookTube. Tak w posłowiu do wznowienia eseju o duszy polskiej profesor Ryszard Legutko pisze o przemianach, jakie nastąpiły zarówno w Polsce, jak i w świecie w ostatnich latach.